Wszystkich zapraszam do najpiękniejszej miejscowości na świecie, jaką jest Krynica-Zdrój. Przecudnie, dużo śniegu, puszystego, cudownego, aura jest po prostu niesamowita. Zapraszam.
M T V dwadzieścia cztery, Małgorzata Kryńska i Katarzyna Krzeszowska, Miss Polski dwa tysiące dwanaście. Kasiu, właśnie. E, w przyszłym roku to już będzie dziesięć lat. Tak. Jak minęło, jak ten czas minął, Kasia, e, jak to wspominasz z perspektywy tej, tej, mm, tego czasu, tego upływu czasu, ten Oświęcim, potem...
Wszystko po kolei. No, generalnie to, Pani Małgosiu, to teraz jak sobie tutaj rozmawialiśmy wcześniej, że to już taka prahistoria, dziesięć lat to już jest naprawdę dużo, bo to jest naprawdę dużo. Ten czas minął bardzo, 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 bardzo szybko. W tym czasie wydarzyło się mnóstwo rzeczy. Już tak naprawdę jestem zupełnie inną kobietą, mogę powiedzieć, tak myślę, że trochę bardziej dojrzałą, bardziej doświadczoną, więcej, więcej jakby już wiem na temat tego świata, więc też to jest taka ciekawa, ciekawa, ciekawe doświadczenie, którym mogę się dzisiaj podzielić na pewno.
Jak patrzysz na siebie sprzed tamt-, wtedy, jaka byłaś, jakie miałaś marzenia, nie chciałaś iść dalej, z tego co <laughs> pamiętam w tym Oświęcimiu.
To dzisiaj taką podstawową rzeczą, którą mogę się podzielić też pewnie z całą masą młodych ludzi w ogóle, żeby się nie bali, mimo tego, że czasami jesteśmy z tych mniejszych miejscowości, być może bardziej zaściankowych i nie jesteśmy wychowani tak bardzo odważnie, żeby wyjść na świat, ale walczymy o to, żeby gdzieś zaistnieć, żebyśmy się nie bali, przełamywali swoje lęki, swoje um, jakieś wyobrażenia i szli do przodu, bo tak naprawdę to jest ten moment, w którym możemy coś dla siebie i dla innych zrobić. Yy, I fajnie, że coś, ktoś, gdzieś, kiedyś mnie do tego trochę zmusił, bo pewnie sama bym się nie odważyła, więc jakby też ten cykl wydarzeń, to takie szczęście, które mnie spotkało, gdzieś pozwoliło mi się otworzyć, zobaczyć coś więcej, przywieźć tutaj jakieś doświadczenia i się nimi dzisiaj dzielić.
Czyli nie żałujesz tego, że cię wypchnęli, bo tak się zapierałaś, że nie, że to nie dla ciebie, Kasia. Pamiętam w tym Oświęcimiu, że nie, że nie pójdę tą drogą.
No tak, bo wy byliście pierwsi.
Miałaś dwadzieścia parę lat.
Zawsze ze mną, także super, dziękuję bardzo za to, że mimo tego upływu czasu nadal mi towarzyszycie.
Mhm.
I Małopolska mi towarzyszy, i Krynica mi towarzyszy, także absolutnie jestem temu wdzięczna i zawsze będę.
Małopolska.
Wiem, gdzie są moje korzenie, skąd pochodzę i gdzie się urodziłam. Będę się tym szczycić do końca życia, jeżeli dożyję dziewięćdziesięciu ośmiu lat chociażby, albo stu nawet, no to będę o tym wiecznie mówić.
Absolutnie cieszę się, że wzięłam w tym udział. Zawsze wydawało mi się, że konkursy Miss to takie trochę nie dla mnie, no bo ja trochę nie, nie, nie jakby nie z tej branży, ale okazało się, że jakby to, to nie jest absolutnie próżnia, w którym nie można się odnaleźć. Jest to ogromna wartość, którą trzeba wręcz wykorzystywać.
Mhm. Potem było tytuł czwartej wicemiss świata, tak? To było dwa tysiące piętnasty zdaje się, tak? Na dwudziestopięciolecie Miss Polski, Kasia?
Tak, dokładnie tak, Pani Małgosiu, świetnie Pani pamięta, w Krynicy, dokładnie tak, tak, tak mi się gdzieś tam udało.
W Krynicy.
No tych konkursów międzynarodowych udało mi się trochę zwiedzić, tych topowych szczególnie, bo i Miss Świata, i później Miss Grand International, Miss Supranational, więc jakby cieszę się, że też jakby jest taki świat otwarty, że można gdzieś pojechać, zobaczyć, zwiedzić, poznać wiele kobiet z całego świata, bo do dziś te kontakty utrzymujemy, do dziś się odwiedzamy i zawsze jak wylatuję gdzieś do jakiegoś innego kraju, to piszę tam na Messengerze, cześć, słuchaj, gdzie jesteś, może wpadnij na kawę i tak dalej, pogadamy chociaż dwa słowa. Dzisiaj w czasach pandemii jakby wszystko kumuluje się w internecie, wszystko widzimy dzisiaj jakby gdzieś tam w tych wiadomościach online i też z tego korzystamy, wręcz nawet jeszcze bardziej niż kiedyś, więc też jest to taka fajna rzecz, że wszyscy kumulujemy się gdzieś w sieci.
A jak z malarstwem?
Absolutnie, Pani Małgosiu, tak.
Grafika komputerowa.
W ogóle co najciekawsze, absolutnie w tym działamy. Robię teraz takie bardzo fajne projekty. Mogę się tam pochwalić delikatnie, że dużo, dużo, dużo projektuję na ubrania różnych grafik dla projektantów, dla osób, z którymi współpracuję przez, przez nasze atelier w Warszawie. Tych projektów jest sporo, niedługo nawet ukażą się oficjalnie być może na, na, na gdzieś na mojej stronie, więc warto nas śledzić, ale, ale cały czas pracujemy jednak też w tej sferze graficznej, która dziś ma swoją wartość i może przełożyć się na naprawdę fajny, konkretny temat.
Współpracujesz z jakimiś znanymi projektantami mody? Czy masz własną markę Katarzyna Krzeszowska, tak? Atelier?
Znaczy, Krzeszowska Atelier jest, istnieje oczywiście, natomiast tam kumulują się projektanci, których wybieramy sobie w jakiś indywidualny sposób.
Butik, tak? To jest...
Takim głównym mentorem jest Joasia Muzyk, która tutaj na terenie Nowosądecczyzny zresztą i Małopolski jest, myślę, absolutnie absolutem, ale w ogóle na terenie całej Polski, bo tego jeszcze tutaj pewnie nikt nie widzi, nie docenia, ale myślę, że warto się temu przyjrzeć, bo ona na, na, na jakby takim globalnym, szerokim, szerokim okiem patrząc na nią z wielkiego świata, okazuje się, że jest ogromnym talentem i warto jakby zwrócić na nią uwagę.
Mhm.
Absolutnie marki, które pojawiły się w Warszawie, typu właśnie Miss Denim, później mamy jeszcze wielu innych różnych projektantów, którzy się tam koło nas, koło, z nami współpracują.
Tworzymy fajne projekty. Nie chcę tutaj zbyt wiele zdradzać, bo to też taka trochę moja tajemnica, ale tak myślę, że te dwie marki wystarczy, <laughs> gdzieś to wymienię. Natomiast tak, współpracujemy razem, tworzymy różne projekty i, i staramy się, żeby to wszystko tutaj fajnie łączyć i żeby to było też nowoczesne, interaktywne, e, połączone właśnie trochę też z moimi możliwościami, czyli z grafiką, którą przekładam sobie dzisiaj na przykład na ubrania.
Czyli wszystko jest połączone. Połączony jest modeling, połączony z, z Miss, ze smakiem, z grafiką. Tak, Kasia, udało ci się to połączyć.
No tak, jeszcze i myślę, że jeszcze długa droga przede mną, że, że to nie jest absolutnie już połączone i super hula i tak dalej, że to już jest szczyt moich możliwości. To jakby wszystko myślę, że jest jeszcze przede mną, ale jakby to się dzieje i fizycznie i realnie jakby widzimy, że ten projekt ma rację bytu, ma szansę przetrwania, jest ciekawy, przede wszystkim mega się zaczyna podobać i to jest najciekawsze. Uderzamy w różne grupy, w różne grupy wiekowe, jakby nie jest to absolutnie ograniczone, zależy kto jak się czuje, jak, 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 jak ma ochotę siebie też przedstawiać. Robimy różne grafiki, są one raz bardziej delikatne, trochę, trochę bardziej ostrzejsze. Współpracujemy z aktorami, z piosenkarzami, jakby, którzy wchodzą z nami w koalicję, więc generalnie no, wygląda to całkiem ciekawie, myślę.
Po drodze wyszłaś za mąż. Synek już <laughs> chyba będzie miał trzy latka, tak, Romuś?
Tak. Romuś ma już trzy latka i właśnie szaleje tutaj z babcią, więc jesteśmy przeszczęśliwi, że tyle śniegu napadało.
Szybko
Także ma, korzystamy z tego w stu procentach.
udało się pogodzić.
Udało się wszystko pogodzić. Myślę, że jest to też y, dużą, dużą zaletą jakby rodziny, którą mam i która mnie zawsze wspiera, absolutnie mojego męża e, Romka, który jest y, super dzieciakiem, który nie sprawia nam absolutnie tfu, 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 żadnych problemów. Więc myślę, że, że też pochodząc z rodziny wielodzietnej, dużo łatwiej jest mi się odnaleźć jakby w roli mamy niż na przykład osobie pewnie, która nie miała jakby do czynienia przez całe swoje życie z, ty- z taką ilością dzieciaków jak ja.
Zasiadałaś ostatnio w, w jury na wyborach Miss Polski dwa tysiące dwadzieścia, które się odbyły we Wron- w, w Markach pod Warszawą. Kasiu, jak oceniasz, czy coś się zmieniło w tych wyborach przez te lata? Jakiś może typ urody inny dziewcząt jest? Inaczej się patrzy też z perspektywy jurora.
Oj, Pani Gosiu, na pewno dużo, dużo się zmieniło, chociażby pod względem e, technologii, która jest używana dzisiaj i, i rzeczywiście e, persony, która jest wybierana.
Mhm.
Dzisiaj fajnie, żeby rzeczywiście y, za nią coś szło. Dodatkowo zawsze tak było, ale dzisiaj są jakby inne wymagania. Te wymagania wzrastają względem jakby też czasu, który, który nas obecnie zastał i tego, jakie mamy możliwości, bo mamy dzisiaj ogromne możliwości, chociażby korzystając właśnie z social media i wiedząc, co dzieje się w całym świecie, więc też te osoby zawsze są trochę bardziej do przodu.
E, I to absolutnie jest też w jakiś sposób ważne. Ważna jest oczywiście aparycja i własna indywidualność, wła-, własny charakter, który się pewnie przez lata kształtuje. Jeżeli chodzi o typ urody, no to wiadomo, że jest tutaj na pierwszym miejscu naturalność i to, to, to zawsze mi się podobało akurat w konkursie Miss Polski, że wybieramy taką Polkę, która jest prawdziwą Polką i absolutnie dzisiaj mamy Miss Polski z Beskidów, więc tak naprawdę rzut kamieniem od nas, e, też piękna dziewczyna z gór, która myślę, że, że osiągnie wielki sukces. E, Na pewno w tym roku poprzez pandemię trochę technicznie te, te sprawy z publicznością chociażby musiały się zmienić ze względu na to, że były ograniczenia covidowe i, i trzeba było jakby przed, przed wejściem do, e, do studia się dokładnie mm, zbadać. E, Jeżeli wynik był ujemny, to dopiero wtedy rozpoczynaliśmy całą procedurę, e, jakby organizacji, więc to było szalenie trudne na pewno, wielka, wielkie wyzwanie logistyczne, jeżeli chodzi o obecne czasy, ale przez to cała impreza praktycznie zaistniała totalnie w sieci. Jakby po, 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 e, po tym konkursie no, rozlały się po prostu te wszystkie pajęczynki sieciowe. Cały świat dudnił o tym, że wybory się odbyły, kto został wybrany i że w ogóle w czasach pandemii jest ten czas, więc on jest, ten, ten przepływ informacji jest błyskawiczny, jest mega szybki i uważam, że to jest czas, w którym też Krynica powinna to wykorzystać, że my mamy mega szybki czas, y, przepływu informacji w sieci i wszystko wrzucać do sieci, y, promować tę piękną okolicę, patrzeć, jak ten śnieg rzeczywiście sypie się z nieba i wszędzie robić zdjęcia, wrzucać je naokoło, bo to dzisiaj jest po prostu na wyciągnięcie ręki dla wszystkich osób, które trochę znają Krynicę, były tutaj, wiedzą, co się dzieje, niech wiedzą więcej, bardziej i trzeba im tam <laughs> mocno, mocno pokazywać, jeżeli jest tak pięknie i się tym dzielić.
Czy stawiałaś na Annę Marię Jaromin?
Tak, stawiałam na Annę Marię Jaromin i jak był to mój, e, taki trochę, no i była, była w sumie jedną z dwóch moich faworytek, e, bo jeszcze była tam taka dziewczyna, e, która ma na nazwisko Ciechanowska i ona też mi się bardzo podobała, jakby pod względem takim, że mi przypominała mi moją siostrę, <laughs> Patrycję. Jezu, po prostu ten uśmiech, to wszystko mówię, Boże, Patrycja dostaje, nie, nie mogę. I, i generalnie było tak, że, mm, że, że, że kibicowałam jej bardzo mocno, zresztą wyszła bardzo daleko, bo została bodajże drugą wicemiss. E, zaraz właśnie za nią plasowała się Ania i, e, An-, Anna Maria, przepraszam, Ania Maria. <laughs> I, I absolutnie uważam, że jest to klasyczna, piękna uroda, typowo polska, słowiańska, ma śliczne niebieskie oczy, brązowe włosy, jest bardzo elegancką kobietą przede wszystkim, świetnie się wypowiada, uważam, że osiągnie ogromny sukces i trzymam za nią mocno kciuki.
A czy Patrycja będzie startowała? Bo ona ma warunki, jest wysoka. <laughs> Ile ona już ma?
Ja myślę, że to jest...
Dwa, dw-, dziewiętnaście?
dziewiętnaście, tak, no nie, Patrycja będzie miała w tym roku osiemnaście lat.
dziewiętnaście chyba. osiemnaście.
Dopiero tak, więc ja uważam, że to jest jej indywidualna decyzja, czy będzie chciała, czy nie. Absolutnie nikt z nas jej do tego nie namawia, nie naciska, ale jakby tam puszczam oko, że ma warunki, żeby spróbowała, no bo rzeczywiście mogłaby. Myślę, że też nad taką moją siostrą trochę jest takie piętno, a że siostra została miss, no to jak teraz ja nie zostanę, to co będzie, co ludzie będą mówić. Może ma też takie swoje ograniczenia, których uważam powinna się jak najbardziej wyzbyć i się w ogóle tym nie przejmować i potraktować to też jako zabawę, szansę i możliwość jakby wykorzystania tego momentu, który, który jest ważny. Być może nie w tym roku, może nie w przyszłym, jest jeszcze bardzo młoda, więc myślę, że ma na to czas i może sobie e, do tego dojrzeć po swojemu po prostu.
Jakie plany ma Katarzyna Krzeszowska na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeżeli zostaną zniesione te wszystkie obostrzenia, ewentualnie w tych obostrzeniach, jak tutaj, co planuje?
Znaczy, Pani Małgosiu, ja absolutnie tempa nie zwalniam. Mimo obostrzeń, czy, czy z nimi, czy bez, to trzeba się jakoś odnaleźć i, i próbować walczyć. Myślę, że każdy z nas ma dzisiaj taką, e, taki swój własny, indywidualny plan, e, w którym nie wiadomo, czy obostrzenia zostaną zniesione za rok, za dwa, a może za trzy, a może się coś jeszcze po kolei wydarzy. Musimy się przyzwyczaić do tego, że szczepionki wcale nie muszą być naszym uwolnieniem. I może to się jakby przesunąć o jakieś lata do przodu. Mam nadzieję, że nie, tfu, tfu. Ale gdyby tak było, to trzeba się jakby w tej rzeczywistości też w jakiś sposób odnaleźć. I tutaj myślę, że dużo, duży nacisk będę kładła jednak na to, co dzieje się w sieci. No to jest dzisiaj jakby kluczem.
Główne.
Tam ludzie się komunikują, wszystkie konferencje zostają odbywane przez, przez nośniki, które dzisiaj są łatwo dostępne, są wręcz darmowe do tego, żeby zrobić spotkanie online. Tak naprawdę z mojej perspektywy, jak patrzę nawet na Warszawę, biura dzisiaj są raczej puste albo rzeczywiście w połowie tylko zapełnione, bo pracownicy pracują z domu, z domów, wychodzą do pracy tylko wtedy, kiedy muszą, więc rzeczywiście cały ten świat trochę przenosi się do tego świata wirtualnego, który może się jednym podobać bądź nie, ale jest to dzisiaj jakby nasza rzeczywistość, w której myślę, że trzeba się odnaleźć i absolutnie próbować się chociażby do tego przyzwyczaić i, i, i to na pewno nie wyjdzie nam na złe, no bo nawet jeżeli świat wróci do normalnych rozwiązań i będziemy mogli żyć tak jak przed pandemią, no to i tak dużo w świecie wirtualnym nadal będzie się działo i to, to już tego, od tego nie odejdziemy.
W takim razie życzymy powodzenia w, w planach, w marzeniach i jakie życzenia dla nas, dla wszystkich w Krynicy, w, Wiel- w Małopolsce, w świecie.
Mm. Mm. W świecie w Małopolsce, no to może przede wszystkim dla Kryniczan, jeżeli już tutaj jestem, żebyście się zawsze uśmiechali, byli sympatyczni i kochani tacy jak zawsze jesteście. E, walczyli trochę o swoje. E, chciałabym, żeby Krynica tętniła życiem, żeby było tutaj mnóstwo osób, które przyjeżdżają, cieszą się tym pięknym kurortem, e, aby Kamery nas uwielbiały, żeby często do nas przyjeżdżały bez względu na to, z jakich okolic są, czy są tylko z, z Polski, czy też z całego świata, to żeby tutaj ta Krynica tętniła i była tą taką prawdziwą perłą uzdrowisk, którą możemy się szczycić i uzdrowiskiem na wysokim poziomie, z elegancją, klasą i, i żebyśmy byli rzeczywiście takim, takim szlachetnym miejscem na mapie. Tego, tego absolutnie nam życzę, bo wszyscy dzięki temu będziemy bardzo, bardzo szczęśliwi, będąc i szczycić się z takiej miejscowości. Myślę, że nam wszystkim życzę, żebyśmy się pożegnali <laughs> już z tą pandemią, którą każdy jest zmęczony i już nie mamy siły tego znosić. Pamiętajcie, mamy jeszcze ten internet, do którego trochę powinniśmy się przyzwyczaić i absolutnie się go nie bać, bo Krynica jest piękna i przez ekran tych, tych naszych malutkich ekranów, nawet komórkowych, też będzie ślicznie wyglądać, żeby ją tam, tam podać, przekazać i pięknie narysować, bo to jest po prostu wręcz bajecznie. Życzę dużo zdrowia, <laughs> absolutnie, bo to jest bardzo ważne. Otwartości, otwartego umysłu i chęci do współpracy. To dzisiaj koalicja jest mega ważna też.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.